Cześć, siemanko, z tej strony Matrox, a to kolejny odcinek na tym kanale. A dzisiaj zaczynamy nową serię, w której będziemy grać w Critical Ops. Yy, I chciałbym właśnie dzisiaj rozpocząć tą serię. Yy, Nie wiem, jak to wyjdzie, ale no, mam nadzieję, że naprawdę dobrze to wyjdzie i no. A na początku zagramy sobie yy, rozbrajanie na mapie Raid. No dobra mapa. Ostatnio sobie kupiłem Critical Passa i właśnie yy, już jestem na dwudziestym piątym albo dwudziestym pierwszym yy, już levelu. Teraz sobie właśnie zagramy w Criticala. Trzeba porobić, bo widzę jakoś moi teammateci nie są zgrani. Flesza. Od drugiej strony pójdą. Nie będę mówił za dużo, ponieważ yy, chcę się skupić, ale dobra. Kurna, jak wbili. Dobra, jest jeden zabity. Skitcha. Czekajcie. Ja mam pomysł. Zostałem sam. Niestety. Mam nadzieję, że porobię ich trzech. Dobra, jeden zabity. O nie! No dobra. Hmm. Weźmy właśnie rewolwera i lecimy. Lecimy dur. Dawaj. Czekaj. Ło! Ale lag jakiś dziwny. Aż mi ścięło całą grę. Chyba to na nagraniu nawet będzie widać, jak mi ścięło. Mi ścięło grę.
Na domku są tutaj, pójdę tu w dół. Na B. Jezu. Dobra. Z tyłu ma typa. No. Było go słychać nawet. No będzie słabo, żeby to ograć. Będzie bardzo ciężko, przepraszam. Mm. Zagrajmy po dziewięćdziesiąt. Jezu, już się wyzywają na czacie. Ogólnie mam nadzieję, że nowa seria będzie się podobała na kanale. Mam nadzieję, że gra też nie jest za głośna ani nic. Dobra. Rzucił flesza. O kurna. Jest obity dość mocno. Mocno, przepraszam. Tu typ siedzi. Dobra, ja to wbijam. Rozbrajaj. Jezu, co? A jak się wyzywają. Nice. Łatwo. Ale go <laughs> zabili na końcu. Dobra. Co tu wziąć? Bierzemy M K. No troszkę mamy, mamy, y, troszkę mamy już tych skinów. Właśnie z tego karnetu i nie tylko. Też ze skrzynek. O. To zawsze warto. To zawsze warto zobaczyć. O, cicho, cicho, cicho. Co? Dobra.
Dobra, pierwsza przegrana. Ale się nie poddajemy. Jest sześć minut filmu. Na razie. Jeszcze takie, nie wiem, z dwa mecze zagramy i będzie koniec odcinka, bo to taki wstępniak, żebyście wiedzieli, chciałby, chciałbym zobaczyć, czy wam się to podoba. Nie będę oglądał reklam, nie będę nic reklamował, bo nawet bym mógł dostać prawo autorskie, ale ok. No, i chcę zobaczyć, czy właśnie wam się takie coś podoba. Bo od wczoraj właśnie tak myślałem. Coś muszę zrobić na tym kanale, coś muszę nagrać. Bo już dawno nic nie nagrywałem, no nie? No i gramy. O nie, super. Dobra, spróbujemy to zagrać. Rozbrajanie. O, dobra. O Jezu, znowu rozpoczęty mecz. No nie gadaj. Jezu. Dobra. Ja jak już widzę, jak oni grają, to nie wiem, co to będzie. <laughs> Powiem wam. No, widzicie. Rozbroił bombę. Niestety. Hmm. Bierzemy dzisiaj mojego nowego skina. Odblokowałem go dzisiaj. On mi się podoba fajnie. Z karnetu on jest. Tak o. Mam nawet mm, skina nie do, nie do S G, ale do chyba Dual M T X z tym samym skinem. O. Czekajcie. What? Trzeba ich tam wziąć. A ten skin to już stary jest. Tyle ma lat. Z dwa lata czy trzy skin u mnie. Z S S G. Coś tam pisze, ja nawet nie rozumiem co. Jaki aim chłop miał? Widzieliście to? O kurczę. Skin w ogóle. Bierzemy jeszcze raz. Kurczę, miałem Dual M T X wziąć, ale okej. Mam nadzieję, że są tu jacyś widzowie, którzy y, właśnie grają w Criticala.
O nie! Kurczę. Ale kamper. Wy widzicie to? Jaki kamper? Siedział tam. Mam nadzieję, że wszystko dobrze słychać, bo nagrywam na innych słuchawkach. Ojeju. Ojeju. Będzie trudno, będzie trudno, powiem wam. No tu mam ten skin, ale nie mogę go wziąć. Dobra. Czemu nie iść nie mogłem. Dobra. I bania. O nic. Patrzcie to. Według mnie ten chłop, o ten, nie wyślij zaproszenie, tylko zgłoś. Hakowanie. On ma pro aima, ten yy, O P S. Haczki ma z Game Guardiana. Dobra, wychodzimy stąd, bo ja nie chcę tracić tego. Jeszcze raz zagramy mecza i kończę. No, jak teraz będzie wygrany, to kończę odcinek. Nie, to znaczy jak będzie przegrany, kończę odcinek, a jeśli będzie wygrany, to jeszcze może jedną rundę zagram. I na tej mapie wątpię, że wygram. No chyba, że jakiś cud się stanie i przyjdzie jakiś chłop, który ma na przykład platynę. Ale to wątpię. Bardzo wątpię. Dobra. Pokażę wam te moje skiny. Mam tego, to już wam pokazywałem i mam tego. Bang, bang. Fajny ten S S G. Kurde, co ja robię? Kłócam jakoś dziwnie. Ha. To nieźle. Dwa strzały tylko zmarnowałem to. Co help? Chłop wisi w powietrzu. Co on? Chłop w powietrzu wisi. O, bierzemy dual. Albo nie. Masz ktoś. Ja sobie wezmę mo- Albo nie, wezmę duale jednak. One fajnie strzelają.
Dawajcie na A. Chłop z bombą idzie na B. Nieźle. Tak o się zlatuje, a nie po schodach ty schodzisz, panie. Tak myślałem, żeby nie brać M T X-ów, ale jednak wziąłem. Widzicie. Idź na A! Tam! No. Jaki chłop? O, tu stał baniu. Skubany. Znaczy, teraz ja wezmę to. Jak pewnie ten ostatni na awku. Nie. Nie ma go. Zdziwiłem był się. Idzie. Ha, ale go porobili. Jezu, jakie killa chyba nawet żadnego nie mam. Hm. Bierzemy kałacha. Chłop ma fajnego digla, ja mam zielonego. No idź z tym. Jeszcze raz ta sama akcja? No dobra, okej. Chłop idzie. Nie no, fejkuję, wiecie. <laughs> Jeden został. Łatwo. Co tu się dzieje? Kurczę. Jezu, znowu jakiś lag dziwny. Dzisiaj jakoś fajnie mi ping nie skacze. Zobaczcie. Aż wam pokażę. siedemdziesiąt pingu. Więc git czad jest. O kurczę. To niezły flash. Swoich kolegów ogłuszyłem. Idealny? Idealny. Tu jest typo. Na górze siedzi. Okej, to ja idę od, tej, od drugiej strony. Idziemy ich załatwić. Dawaj! Jezu, jak zaatakowali! Jakie dzikusy. To ja może... O.
Co to się stanęło? Ale czad. Dali mi snajperkę, a ja snajperki nie chciałem. Chodźmy B. Dobra, chodźmy B. Cyk, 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 cyk. Idziemy B. Idziemy B, idziemy B. Idziemy ich od tyłu wziąć. Chodźmy B. Dobra, ja przeskakuję. O nie! Chłop nie z P dwieście pięćdziesiąt. Chłop ma trzynaście H P. Kurczę. Kurczę, chłop ma trzynaście H P. Nie wiem, co ty... O, już. Niestety. Czyżby karma wróciła do nas? Chłopa wkuje. Mm, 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 mm. Weźmy moją snajpę. Teraz trzy palce trzeba odpalić. Sobie ustawiłem snajperkę na trzy palce. Właśnie dla mnie lepiej na trzy palce snajperką. O, zobaczcie pan. Łatwo. Kolejny lag. Co tu się dzieje? Lagi ciągłe. Szkurna. Co tu się dzieje? Dostał typ. Nice. Jeszcze taki tam skok. Skoczek. Weźmy X D K. I od razu flesza, yy, smoka. Gdzie idziemy, skład? Gdzie idziemy? Ja idę za, za jednym. Żeby było dwa dwa. No idziemy tak, a czemu nie? Ci, ci, ci. Patrzcie.
Kurczę. Dobra. Typa nie ma. Ostatni został. Typuś. Jedę do niego. Się przejść. Dobra. Karma, kurde. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobra. Ryzyk. Let's go, yeah, let's go. Tak, tak. Oni pójdą na A. Jak zawsze. Kampery jedne. To my idziemy pokampić po schodach. Trzy palce się znowu odpalają na snajpę. Zobacz. Pa jaki stonks. Dobra, tu nikogo nie ma. Na B wszyscy są! Jakie typy? Skubaniec. Dobra. Znaczy co? No co? Przecież go trafiłem! Chłop musi mieć z ile? trzy H P. Chłop ma loła. Mam nadzieję, że nie jest za cicho ani za głośno gram. Ty, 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 ty. Bierzemy F P sześć. Taką. Ona jest na tierze trzecim, jakby ktoś się chciał pytać. No. A chyba jednak nie będę robił kolejnego meczu, bo nie ma potrzeby. Potrzeby, przepraszam. Nie ma potrzeby robić drugiego meczu, bo już, zobacz, dwadzieścia jeden minut. Prawie pół godziny filmu. O, ja tu z F P sześć se latam. Co tam? Chłop ma snajpę. Bierzemy tą snajpę. A co tam? Dobra, trzy palce.
Dobra. Dobra. Nie wiem, co on napisał. Nie znam yy, tego języka. Pozdrawiam Flashu Team. Wbijajcie tam na Discorda. Bardzo fajna zabawa jest, powiem wam. Powiem wam, fajna zabawa jest tam na Discordzie. Oczywiście jakbyście chcieli wejść na tą grupę, to przeczytajcie takie coś jak regulamin, a później dopiero wpiszcie coś, bo jest bardzo dużo takich chłopów, którzy właśnie nie czytają regulaminu, ale flash. Przecież dostał. Tu jest! Wbijać. Jak do siebie. Nice. Nice, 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 powiem wam. No i mm, z tym akcentem będziemy właśnie zaraz kończyć. O, nawet jestem M V P, więc git chat. dziesięć zabójstw. Nawet nie wiedziałem, że tyle mam. Oczywiście nie będziemy oglądać reklamy. No i jak mówiłem, kończymy już ten film tym akcentem. Żegnam się z wami. Matrox i ty.